Księżycowe bajki.
Miś Tuliś i czekanie na miodowe ciasteczka. Czy jest coś, na co bardzo, bardzo nie lubisz czekać? Może na urodziny albo na weekendową wycieczkę? Miś Tuliś też nie lubił czekać. Szczególnie na coś bardzo, bardzo pysznego. Posłuchaj tej smakowitej historii. Pewnego słonecznego, ale leniwego popołudnia po całym starym lesie zaczął roznosić się najwspanialszy, najbardziej kuszący zapach na świecie. Nie był to zapach kwiatów ani mokrej ziemi. To było coś o wiele lepszego. Był to zapach ciepłego, płynnego miodu, korzennego cynamonu i słodkich, pieczonych jabłek. Tuliś, który właśnie leżał na trawce i liczył przepływające po niebie chmurki, natychmiast zerwał się na równe nogi. Jego mały, czarny nosek zaczął drgać, próbując zlokalizować źródło tego cudownego aromatu. Nie musiał długo szukać. Wiedział dokładnie, skąd on pochodzi. Ze schludnej, przytulnej norki pod korzeniami starego buka, gdzie mieszkał jego starszy, mądry przyjaciel, borsuk Ambroży. Ambroży był najstarszym borsukiem w lesie i był znany ze swojej mądrości, spokoju i z pieczenia absolutnie najpyszniejszych miodowych ciasteczek na świecie. Robił je tylko kilka razy w roku, więc było to wielkie wydarzenie. Tuliś, prowadzony przez ten cudowny zapach, jak po niewidzialnej nitce, pobiegł co sił w łapkach, przeskakując przez korzenie i małe strumyki. Stanął przed okrągłymi zielonymi drzwiczkami norki borsuka i grzecznie zapukał. Puk, puk, puk. Proszę, proszę, drzwi otwarte. Dobiegł go spokojny głos z wewnątrz. Tuliś uchylił drzwiczki i wsunął nosek do środka. Dzień dobry, panie Ambroży, zawołał, a jego oczy od razu zrobiły się wielkie. W kuchni unosiła się prawdziwa chmura cudownego zapachu. Witaj, Tulisku, a to ty. Mój mały nos podpowiedział mi, że zaraz się tu zjawisz. Odpowiedział borsuk, który w wielkim, kraciastym fartuchu stał przy drewnianym stole i mieszał coś energicznie w wielkiej glinianej misie. Trafiłeś w samą porę. Właśnie przygotowuję ciasto na moje słynne miodowe ciasteczka. Oczka Tulisia zalśniły jak dwa węgielki. Podbiegł do stołu i wspiął się na paluszki, żeby zajrzeć do misy. Zobaczył tam gęstą, żółtą masę. Patrzył jak zahipnotyzowany, jak borsuk Ambroży dodaje do miski kolejne składniki. Wielką, złotą łyżkę płynnego miodu, który spływał z niej jak leniwa, słoneczna rzeka. Szczyptę brązowego, pachnącego cynamonu i całą garść startego, soczystego jabłka.
Tulisowi aż ślinka napłynęła do pyszczka, a w brzuszku zaburczało mu tak głośno, że aż się zawstydził. Brrr. Czy one już są gotowe? Zapytał z wielką nadzieją, oblizując pyszczek. Borsuk Ambroży zaśmiał się swoim dobrodusznym, głębokim śmiechem. Och nie, mój mały niecierpliwcu, to dopiero sam początek. Dobre rzeczy wymagają czasu. Teraz ciasto musi odpocząć i urosnąć w ciepłym miejscu. To bardzo ważna część. Dzięki temu ciasteczka będą puszyste i lekkie. I mówiąc to, przykrył misę czystą, lnianą ściereczką i postawił ją w najcieplejszym kąciku kuchni, niedaleko pieca. Dla Tulisia zaczęła się najtrudniejsza część całej przygody. Czekanie. Usiadł na stołeczku i wpatrywał się w miskę przykrytą ściereczką. Miał wrażenie, że słyszy, jak ciasto rośnie. Sss, sss. Ale nic się nie działo. Ściereczka ani drgnęła. Minuta wydawała się długa jak całe popołudnie. Zaczął się wiercić na stołeczku. Próbował się czymś zająć. Polizał swoje łapki. Potem policzył wszystkie słoiki na półce Ambrożego. Było ich siedemnaście. Długo jeszcze? Zapytał po chwili, która wydawała mu się wiecznością. Jeszcze troszeczkę. Cierpliwość jest cnotą wielkich smakoszy, Tulisku. Odparł spokojnie Ambroży, myjąc swoje kuchenne narzędzia i cicho coś podśpiewując. Tuliś spróbował być cierpliwy. Naprawdę się starał. Wstał i zaczął chodzić w kółko po kuchni. Krok, dwa, trzy, zawrót. Krok, dwa, trzy, zawrót. A teraz? Już na pewno urosło? Zapytał z nadzieją w głosie. Borsuk Ambroży spojrzał na niego z uśmiechem. Czekanie jest trudne, prawda? To jak czekanie na deszcz, kiedy kwiatkom chce się pić. Ale im dłużej czekają, tym bardziej cieszą się z każdej kropli. W końcu po czasie, który Tulisiowi wydawał się dłuższy niż cała zima, Ambroży podszedł do miski i zdjął ściereczkę. Tuliś aż podskoczył z radości. Ciasto urosło i było go dwa razy więcej. Hurra! Krzyknął. Borsuk wyłożył puszyste ciasto na posypaną mąką stolnicę, a Tuliś aż klasnął w łapki. Ambroży dał mu małą, drewnianą foremkę w kształcie gwiazdki. Teraz twoja kolej, mój mały pomocniku. Pomóż mi wykrawać ciasteczka.
To było wspaniałe zadanie. Tuliś z zapałem przyciskał foremkę do ciasta, wycinał idealne gwiazdki i z pomocą Ambrożego układał je na dużej, czarnej blaszce. Kiedy cała blacha była pełna, Borsuk ostrożnie wsunął ją do rozgrzanego, ceglanego pieca. Nie, teraz już na pewno są gotowe, powiedział z ulgą Tuliś. Wystarczy je tylko wyjąć. Prawie, odparł Ambroży, zamykając ciężkie, żeliwne drzwiczki pieca. Teraz muszą się upiec. To najważniejszy moment. Muszą stać się złociste i chrupiące. To potrwa jeszcze chwilę. Dla Tulisia to była straszna wiadomość. Znowu czekanie. Myślał, że gorzej już być nie może. Usiadł na dywaniku pod piecem i wpatrywał się w małą, okrągłą szybkę w drzwiczkach. Widział, jak ciasteczka powoli rosną i zmieniają kolor z bladego na piękny, złocisty. A zapach teraz był jeszcze bardziej intensywny, słodki i cudowny. Brzuszek Tulisia burczał tak głośno, jak nadchodząca burza. Zaczął tupać nóżką i mruczeć pod nosem. Chcę już, chcę już, chcę już. Borsuk Ambroży zobaczył, że jego mały przyjaciel zaraz wybuchnie z niecierpliwości. Pogłaskał go po puszystej główce. Tulisku, mam dla ciebie bardzo ważne, sekretne zadanie. Misję specjalną. Bez tego ciasteczka nie będą idealne. Będą tylko smaczne, a mają być legendarne. Czy podejmiesz się tego wyzwania? Oczy Tulisia natychmiast rozbłysły. Misja? Sekretne zadanie? To brzmiało o wiele lepiej niż czekanie. Misja? Jaka misja? Zapytał, zrywając się na równe nogi. Misja odnalezienia rubinów lasu, powiedział uroczyście Ambroży. Do dekoracji potrzebujemy trzech najpiękniejszych, najbardziej czerwonych i najsłodszych jagódek w całym starym lesie. Ale muszą być naprawdę wyjątkowe. Muszą lśnić jak prawdziwe rubiny. Tylko prawdziwy znawca lasu i odważny poszukiwacz skarbów może je znaleźć. Dasz radę? Tuliś poczuł się bardzo ważny. To nie było zwykłe zadanie. To była misja o najwyższej randze. Od niego zależał los legendarnych ciasteczek. Oczywiście, że dam radę, panie Ambroży, zawołał, salutując łapką. Chwycił mały, wiklinowy koszyczek i z nową energią wybiegł z norki borsuka. Całkowicie zapomniał o czekaniu. Teraz miał cel. Biegł przez las, zaglądając pod każdy krzaczek. Nie zrywał pierwszych lepszych jagód. O nie, był na misji. Pierwsza jagódka, którą znalazł, była duża, ale trochę blada z jednej strony. Nie, ta nie jest godna być rubinem lasu, stwierdził i pobiegł dalej. Druga była idealnie czerwona, ale malutka.
Ta jest za mała. To tylko rubinek, a ja szukam wielkiego rubinu. Szukał dalej, bardzo skupiony. Spotkał biedronkę Kropelkę, która właśnie odpoczywała na listku. Pani Kropelko, czy nie widziała pani najpiękniejszych jagód w lesie? Zapytał. Biedronka wskazała mu czułkiem specjalny krzaczek ukryty w małej dolince, do której słońce docierało przez cały dzień. I tam je znalazł. Trzy idealne jagody. Duże, pękate, lśniące i tak głęboko czerwone, jak serce zachodzącego słońca. Delikatnie, jakby zrywał najcenniejsze klejnoty, zerwał je i z dumą ułożył na dnie koszyczka, na miękkim listku. Kiedy dumny i szczęśliwy wracał do norki borsuka Ambrożego, zapach był już tak intensywny, że aż kręciło mu się w głowie. Borsuk właśnie wyjmował z pieca wielką, drewnianą łopatę złotobrązowe, idealnie upieczone ciasteczka. Wróciłem. Misja wykonana. Mam rubiny lasu! Krzyknął Tuliś od progu. Witaj, mój bohaterze, w samą porę, powiedział Ambroży z uśmiechem. Ciasteczka stygły na drewnianej kratce, wydając z siebie cichutkie, syczące dźwięki. Kiedy były już tylko przyjemnie ciepłe, Tuliś uroczyście udekorował trzy najładniejsze z nich swoimi idealnymi jagódkami. A potem nadszedł ten długo wyczekiwany moment. Borsuk Ambroży podał mu jedno z tych udekorowanych ciasteczek. Tuliś wziął je w łapki, powąchał, a potem wziął pierwszy, mały gryz. Mmm, to było coś niesamowitego. Najpyszniejsze ciasteczko, jakie kiedykolwiek jadł. Było idealnie chrupiące z zewnątrz, ale mięciutkie i puszyste w środku. Było słodkie od miodu, pachnące cynamonem, a słodko-kwaśna, soczysta jagódka była idealnym dopełnieniem, które sprawiało, że smak eksplodował w jego pyszczku. Tuliś zamknął oczy z czystej rozkoszy. Warto było czekać. Westchnął, biorąc kolejny gryz i mrużąc oczy ze szczęścia. Borsuk Ambroży uśmiechnął się, popijając herbatę. Najlepsze rzeczy w życiu smakują najlepiej, gdy doprawi się je odrobiną cierpliwości, Tulisku, i szczyptą własnej, ważnej pracy. Czasem trzeba na coś poczekać, na ulubioną bajkę, na deser po obiedzie, na przyjście gości czy na wakacje. Czekanie bywa trudne i nudne, ale można je sobie umilić. Znajdź sobie w tym czasie jakąś ważną misję. Narysuj obrazek dla babci. Zbuduj najwyższą wieżę z klocków. Albo pomóż w czymś mamie lub tacie. Zobaczysz, że czas minie o wiele szybciej. A to, na co tak bardzo czekasz, będzie potem smakowało jeszcze lepiej. Będzie smakowało jak nagroda, na którą naprawdę zasłużyłeś.